Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Fantasy Challenge, tym razem ze mną jest Koza, także siemanko.
Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport.
Oczywiście link do kanału Kozy macie pod spodem w opisie, jak też do innych uczestników. Zajrzyjcie, subskrybujcie, zobaczcie, co kto robił, naprawdę warto, a przed nami pierwsze spotkanie, mecz rewanżowy będziecie mogli zobaczyć u Kozy, także zapraszam też tam za godzinkę, może wcześniej, może później, mniej więcej. No co, gotów?
Tam, patrzę na te oceny naszych składów i...
<laughs> To jest niespodzianka, to jest surprise taki przygotowany, tak... Dobra, nie będę nic mówił, to jest skład zero zgrania, jak zresztą widzicie. Koza też to widzi.
Tak, a ja mam skład bramkarzy, więc... Nie... Gdzie jest fair play w tym wszystkim?
Stary, zero zgrania, każdy z nich ma zero zgrania, to jest po prostu piękne.
Nie, no, no ma, no ja miałem Konopliankę z przodu, no i miał zero zgrania, gdyby ja, ja to rozumiem, no, no... Nie no, skilla nie kupisz, skilla nie kupisz, Jezus Maria!
Co się dzieje? Nie uciekaj.
Jestem, zgubiłem słuchawkę. Już dobra.
Aż wypadła. Ale boję się, że wujek handicap tu może przyjść i mnie odwiedzić.
Tak, już jest.
Czego bym nie chciał.
Chciałbym powiedzieć, że, chciałbym powiedzieć, że nie postawię autobusu, ale już postawiłem, więc...
Mówisz?
Tak, a potem ludzie piszą, że się nie potrafi grać. Zagrajcie sobie kiedyś taki mecz na taki skład. To jest po prostu masakra, ale dobra, już neto, pięknie. Jest jedna zaleta. Nie, nie, nie.
Aj! Tu jest tak mega ciężko, ciężko.
Ja się czuję... Nie wiem, ja się czuję, jakbym grał pociągiem towarowym, więc to jest masakra.
No i powiedz, co cały mecz tak będzie wygrać?
Możemy się podzielić punktami, stary.
Koza!
Możemy się podzielić punktami, nie ma problemu. Remisik i lecimy z drugim meczem.
To było to, czego potrzebowałem.
Tylko że ja mam jednego zawodnika z przodu, <laughs> to jest trochę słabo, no ale... Dawaj. Nie wiem, czy masz świadomość, że ja ci mogę strzelić tu gola bramkarzem. To jest zawsze coś. Strzeliłem Lachowi gola bramkarzem, to jest... No nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie.
Da, Neymar! Dlaczego? Ale bramkarz tak na ko- Ej, to się odbiło.
Gdzie? Od kogo niby?
No nie wiem właśnie.
Dawaj, dawaj, Marchetti, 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 Marchetti!
<gasps> Nie! Sam na sam! Nie!
Nie, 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 gol, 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 gol!
Jagielka! Jest! Weszło! O, nie wierzę w to.
O Boże, Lachu. Strzeliłem ci gola bramkarzem.
<laughs> Dobra, nie o to chodzi. Chodzi o to, jaki jest wynik.
Nie, jest fajny.
Pieprzony autobus.
Nie, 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 nie. Uuu.
Kuźwa mać! Zaczyna się! Ah.
Jak?
Powiem ci, jak bramkę strzelę.
No to... E, e, no to jeszcze nie będę wiedział.
Rozwalę coś. Przysięgam, że zaraz coś poleci i będzie rejs.
Lachu, to jest, to jest tylko gra, spokojnie, to jest tylko gra.
Nie! Nie wierzę w to.
Cyk, cyk. Neto, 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 neto. Aj, aj, aj.
Faul. No stary, ja się nie mogę nawet rozpędzić, no.
Nie.
Co mi z tych zawodników, jak ja się nie ruszam nawet.
Męski fut, to jest męska gra przecież, męska gra. Paul, panie sędzio, no gwiżdżemy w obie strony, a nie tylko w jedną. No widać, że mecz ustawiony.
Mhm. Ustawiony. Jak ja tu mam cokolwiek rozegrać? Weźcie mi to wytłumaczcie, przecież tu się nie da. No nie da tu się ruszyć nawet. Jest koniec.
O, no panie sędzio, szedłem z kontrą, no.
Ja chcę zobaczyć... Ała, aż mi oko zabolało.
Szedłem, szedłem z kontrą.
<laughs> Szybką kontrą. Jeden pieprzony celny strzał.
Liczy się skuteczność, słuchajcie. Jeżeli coś robicie, to róbcie to porządnie, po prostu.
Uff.
Oj, oj, oj.
No, prawa noga. Chciałem, żeby uderzył zewnętrzną, no ale... Pogba, no nie, w murek.
Nie.
Patrz, co on robi, stary! Teraz dopiero czuję chyba to zero zgrania. No, uderzam jak zawsze.
Nie wiem, wiesz... <laughs> Nie widziałem piłki w ogóle. Ja po patchu nie umiem w ogóle wolnych wykonywać.
Patrz. Patrz.
Dobrze, spokojnie, pewna interwencja.
No nie, znowu broni Perin.
Uj, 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 uj. Nie, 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 nie.
Jest! Dybala, prawa noga! A mnie zaskoczył teraz.
Ja przegrałem, jajaj, ładnie tu Gustavo chyba ci zrobił tą bramkę przede wszystkim, nie? Bo to pięknie wyskoczył, szkoda.
Tak, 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 tak. O. To jest, no to jest faul.
Nie, no ale no nie karny, nie.
<laughs> Koza to jest...
No. Ale gwizdnąłbyś za coś takiego karnego w rzeczywistości?
Nie wiem, ale to jest faul. Gwizdnąłbym, tak? Gwizdnąłbym. <laughs> Ty byś nie gwizdnął? <laughs> To jest oczywiście, że karny.
Aj, ładnie.
Jest!
Aj, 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 aj.
O, Neymar.
Wiesz co jest problem, bo im się kondycja skończyła po prostu.
Kurde.
Znaczy są już bardziej zmęczeni i widać, że nie nadążają z tym.
A mówisz? Sergio Kun Aguero. No nie. No chyba sobie kpisz!
Oni, oni tracą strasznie szybko kondycję bez zgrania.
I pomyśl sobie, jakbyś miał teraz tego. Jak on się nazywa? O kurde, nie.
Marchetti? O, o, tak jest, tak jest, tak jest!
Jak?
O mój Boże! Aby... Czy to Wojtek Szczęsny, czy Abbiati?
Czy... Nie, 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 Abbiati chyba, ale wytłumacz mi, jak on to wykończył.
Abbiati. On ma tyle lat, człowieku, że widział tyle goli, że po prostu nawet nie musiał trenować.
Ja pierdzielę.
Dobra, wracam na autobus, bo byłem na zrównoważonym teraz, żeby strzelić gola.
Nie, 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 nie! No nie!
Jest! Pogba! Już miałem się drzeć, stary, że słupek.
Co za dobity, ale, ale, a!
Aaaa! Si!
Masakra, czekaj, ale...
Myślałem, że poprzeczka.
A ja byłem pewny, że ta osiemnastka wyjmie tą piłkę. Fuck, znowu trzeba na zrównoważonym jechać. Albo nawet ofensywny wezmę. Dawaj, dawaj, Neto. Neto, akcja życia. Neto, akcja, dawaj. Neto, Neto! Karny, panie sędzio, no te, nie, no teraz...
No, gwiznąłbyś za to karnego?
Oczywiście, że tak. <laughs> Próbujmy, o.
Jest, koniec. Jakbym to przegrał, to bym usunął kanał chyba po prostu.
Nie, no ewidentny fart, ewidentny fart i handicap w tym meczu.
<laughs>
Wynik zupełnie niezasłużony moim zdaniem.
O, stary, ale jak ty to zrobiłeś, że strzeliłeś dwie bramki w sumie?
Nie wiem, ja się odwołuję, szczerze powiedziawszy, ja się odwołuję. Ten mecz, coś było tutaj nie tak. No Marchetti zawodnikiem meczu, no to się nie dziwię, no.
Coś było nie... U mnie jest Yaya Touré. <laughs> No, osiem jeden Yaya Touré, Perin sześć cztery, Marchetti siedem cztery.
Tak? <laughs> Aha. A, a Marchetti osiem trzy u mnie. Lachu, czy my na pewno graliśmy ze sobą?
O, to jest ustawione wszystko. Wydaje mi się, że to jest ustawione i to powinno się zbadać.
O mój Boże. I mam tylko jeden celny strzał według E A.
<laughs> O właśnie, ja zobaczę statystyki, czekaj.
Nie no, G G, G G.
Sprawdzę staty jeszcze na koniec, zobaczymy. Jeden celny strzał i dwie bramki strzelił. I on mówi, że to jest ustawione.
No oczywiście, że tak. Widziałeś, przede wsz-, przede wszystkim oceny zawodników się nie zgadzają. To jest, to jest jak zwycięstwo P S L-u. To powinna zba-, zbadać jakaś komisja <laughs> wyborcza.
No nic, dzięki wielkie za meczyk. E, widzimy się na rewanżu, także lećcie teraz do Kozy, zobaczcie rewanż i mam nadzieję, że skończy się moim zwycięstwem, bo jak nie, to będzie ciężko.
No, dziękuję.
No dobra, trzymajcie się, na razie i piona.
Piona.